Udało nam się. Niezła walka. Geralt? Nic ci nie jest?
Nic mi się nie stało.
Wyczerpałam sporo mocy, więc gdybym ci musiała pomóc...
Dam sobie radę. Ale troskliwej czarodziejki się obawiam.
No tak, jak każdy wiedźmin zgrywasz twardziela.
Duży skurwiel, nie ma co.
Triss miała rację, to mutacja wywołana magią. No, do roboty. Pobiorę co lepsze komponenty. Szkoda, że tak dużo się zmarnuje.
Do zobaczenia zatem.
Nie zapomnij o nagrodzie.
Bez obaw.
Okej, więc e, teraz trzeba iść i wziąć od Keirana co tylko się da. Level up. Zobaczmy, co tam mamy. Trening. Mogę już schemat szermierza? Mogę schemat szermierza, szermierza w końcu. Które to było, że e, jest ten... Możliwość walki z wieloma przeciwnikami naraz. No, to. Więc musimy... No co jest, nie mogę? You fucking kidding me? Naprawdę? Jak to nie mogę? Jezu. What the fuck? Czemu ja nie mogę ulepszyć? <laughs> Bez jaj, mam dwa, <laughs> mam dwa talenty, nie mogę nic ulepszyć. A tu? No. Dobra, nie mam pytań. Idę po nagrodę. No jeszcze save. Do tego gnoja należy mi się naprawdę duża nagroda. No więc tak. Więc żeby nie było nudno, to ja może opowiem <laughs> historyjkę. Miałem wczoraj swoje pierwsze jazdy, pierwszą jazdę Nissanem Micrą. I powiem szczerze, nie jest to proste kierować samochodem. Znaczy no, jakby to ująć, gaz jest strasznie naprawdę czuły, może przynajmniej w tym samochodzie, może pod moją nogą, mam ciężką nogę czy coś. Ale lekko mocniej gaz i z trzydziestu na godzinę robi się sześćdziesiąt, więc no, trzeba trochę uważać.
Ale generalnie myślę, że jakoś to będzie. Nie, spo-, nie spowodowałem wypadku drogowego, nawet nikogo nie zabiłem, więc... A miałem ku temu kilka okazji, więc e, uznaję to za osobisty sukces. Ale generalnie no, było fajnie. <laughs> Kiedyś trzeba się nauczyć kierować tym samochodem. Więc e, no, jutro mam kolejną jazdę, więc będzie śmiesznie. Okej, e, jesteśmy już w Bindudze. Jeszcze raz, na serio nie mogę nic wybrać. <laughs> Na serio nie mogę. What the kurwa fuck, tak zwane. No. Idziemy odebrać nagrodę za Kejrana. Za tego gnoja należy się i to spora. No i teraz mi się po...
No proszę, przeczucie mnie nie zawiodło. Opłaciło się przypłynąć do tej dziury. Zabójca Foltesta we własnej osobie. Jak się miewasz? Zdrowie dopisuje?
No, nie narzekam.
Rad jestem niezmiernie. Widzisz, droga do Wyzimy jest długa i wolałbym nie mitrężyć.
No to szerokiej drogi.
Posłuchaj, dowcipnisiu. Więcej jesteś wart żywy, ale jeśli trzeba, zadowolę się martwym. Wybieraj, co wolisz.
Zdam się na ciebie.
Wyrzuć miecz i złóż ręce do powroza, bo nie ręczę za...
Chodź tu.
Okej. To się teraz będzie często zdarzać. Tylko że później polować na nas będą nilfgaardzcy magowie. Eee, Quen. Okej. To było w sumie proste. No. I po robocie. List kończy. Mm. No, przynajmniej coś przy sobie mieli. Nagroda stosowna do poziomu walki.
Yy, więc tu gdzieś jest ten frajer, który nam ma zapłacić za Keirana.
Zlecenie wykonane. Kejran nie żyje.
Dobra robota, pieniądze są twoje. Przyjmij jeszcze ten upominek, żebyś nas nie brał za skąpców.
Milcz, kobieto, ty artysta
Okej. <laughs> Zapłacili nam, nawet bez problemu.
No zamieszaj chociaż.
Ja nie mieszam.
Wieczorem mam iść do rezydencji Loredo, tak?
Na Iorwetha!
Yy, yy, zaraz się zdenerwuję na tę grę, bo to powoli przestaje być naprawdę zabawne. Yy, więc tak, posprzedajemy tego i owego.
To w czym możemy pomóc, he?
Okej, yy, Geralt, co my tu mamy? Yy, mamy już coś lepszego niż Diabel, więc możemy go sprzedać, żeby nie nosić, bo miecze są ciężkie. Yy, rzecz o smokach, list kończy, muszę to w końcu przeczytać. Nie, trofeum z Keirana to nie. Yy, druciany sznur. Po cholerę ktoś nosi ze sobą drabinę, nie wiem. No i mamy dwa tysiące orenów bez mała. Więc, a, więc jest dobrze. Trofeum z Keirana, no, no warte jest dużo więcej niż trofeum z Endriangi. Plus, e, przeczytajmy, co tu jest. E, dobra, jak ktoś chce, to niech sobie zapauzuje i to przeczyta. Raport dla Talara. E, list żelazny Dymitra. Studia nad krabopająkiem i rzecz o smokach. Okej. Przeczytałem już wszystko.
To w czym możemy pomóc, he?
Te książki nie są chyba jakoś specjalnie ciężkie. No, w ogóle nic nie ważą, więc możemy je chyba ponosić. Yy, teraz tak. Hmm. Schemat miecz stalowy z Keigorn.
Hmm. No, rudy meteorytu, solidny kordelas, obrażenie czternaście do dwudziestu jeden. Sztylety dziękuję. dziewiętnaście do dwudziestu pięciu. Sprawdzam, czy po tym patchu nic się nie zmieniło. Yy, czy nadal najlepsze jest zębate ostrze i wychodzi na to, że tak. Więc kupię schemat na zębate ostrze. Yy, I dwie rudy srebra. I zobaczę, jak to wygląda. No nie no, bo to ten musi dla mnie wykonać przedmiot. Wykonaj dla mnie przedmiot. I tak, um, wiedźmiński miecz srebrny. Chyba się jakoś specjalnie nie ruszy od Aerot Knighta. Zbroja z pancerza Keirana. Hmm. Solidne sukno i utwardzana skóra. Aha. Potrzebne są zęby Endriangi i dziewięć rud żelaza. To rudy żelaza możemy kupić u tego tutaj. Yy, gdzie on miał te rudy żelaza? O, jest. Potrzebne jest ich... No dobra, już wezmę tą jedną na zapas. Może coś się z tego da zrobić. I potrzebne są zęby Endriangi. Myślałem, że już trochę tych Endriang kupiłem i że się nie uzbiera tego.
Wiedźmin idzie.
No ale widać nie.
Myślisz, że się zgodzi?
No nie wiem. Mamy od tak podejść i spytać?
Przyjrzyj się dobrze. Byłby do tego idealny.
Ha! Witamy. Można na słówko?
Otóż opracowaliśmy z kolegą pewną substancję alchemiczną. Chcieliśmy ją przetestować w Wyzimie, w laboratorium.
Widząc Wiedźmina, zaczęliśmy się zastanawiać, czy byłbyś tak dobry i zechciał wypróbować ją w praktyce.
Za rok, dwa, jeśli będziesz miał okazję, mógłbyś nas odwiedzić w stolicy, a my cię przebadamy i hojnie wynagrodzimy.
Chodzi o długofalowe rezultaty zażywania. Nie możemy zdradzić nic więcej.
Wchodzisz w to?
Mm, sorry, ale ja nie mam zamiaru być królikiem doświadczalnym.
Nie ma mowy.
Mówi się trudno.
Spróbujemy gdzie indziej.
Spadać stąd. Okej, co ten nam może zaoferować?
Witaj. Chcę rzucić okiem na twoje towary.
Witam, witam. Fioravanti jestem, kupiec. Przepraszam za wścibstwo, ale nie zlecono ci, aby zabicia Kejrana? Mam dosyć tego miejsca i rad byłbym usłyszeć, że blokada skończyła się.
Loredo wypuści handlarzy, gdy będzie mu to na rękę. Najwidoczniej jesteście mu do czegoś potrzebni.
Co to ma być, psia krew? Międzynarodowe targi sobie urządza? Jestem poddanym króla Demawenda i powiadam ci...
Demawend nie żyje.
O,
Teraz, jeśli pozwolisz, przejdźmy do interesów.
E, co on nam może sprzedać? Co my tu mamy? Esencja wody. O, solidne sukno możemy kupić. Wszystkie. I utwardzona skóra tam zdaje się była potrzebna. Tak? Jeszcze obczaję. Eee, gdzie ja tu miałem? Wiedźmiński, Gwiazda Tańcząca, Smoczy Sen, Megusta, zbroja z pancerza Keirana. Wymagane składniki, no przewijaj, przewijaj. Solidne sukno, utwardzana skóra. Okej. Ten pancerz nawet nieźle wygląda. Jeśli o mnie chodzi. Trzy razy skóra, dwa razy olej. Aha. Trzy razy sukno, jeden raz dratwa. Czyli kupię to. Kupię to. Jeszcze... Jak tam było, ametystowy pył, czy dia... czy ten? Yy, dratwa i diamentowy pył, a tutaj olej. Diamentowy pył i olej. No i zostaliśmy bez orenów. Ewentualnie później coś sprzedam. A tak to już jest z tymi Wiedźminami.
To w czym możemy pomóc, he?
Cała nagroda za potwora czy coś tam idzie na... Yy, na sprzęt do zabicia następnego potwora. Skóra. Stwórz. Druga. Trzecia. No i akurat starczyło. Yy, jeszcze solidne sukno. Potrzebne mi jest tego siedem. Trzy. Cztery. No i skończyło mi się sukno. Fajnie.